Kiedy lata temu poznałem N L P, byłem zachwycony. Oto metoda tworzenia modeli umiejętności, szybszego opanowywania różnych umiejętności w każdym obszarze życia. To było fascynujące, to było niezwykle ciekawe, to było bardzo skuteczne. Przez lata rozwijałem umiejętności w tym obszarze, stosowałem je w pracy z klientami indywidualnymi i biznesowymi, stosowałem je w rozwoju własnej firmy, stosowałem je w pracy z samym sobą i w poprawie swojego życia. I było tam dużo dobrego, ale odkryłem, że jest tam też wiele rzeczy, które jest do poprawy. Stąd praktyk Beyond N L P. Praktyk Beyond N L P, czyli wyrzucenie tych rzeczy, które w klasycznym N L P nie działają, nie sprawdzają się za dobrze i dodanie wielu nowych rzeczy, wielu nowych rozwiązań, które naprawdę dobrze działają, które naprawdę dobrze się sprawdzają, które można przenieść do różnych obszarów twojego życia. Rozwiązań opartych o współczesną wiedzę psychologiczną, neurologiczną, o wiedzę ekonomistów behawioralnych oraz o szereg innych nauk, które przez ostatnich czterdzieści, prawie pięćdziesiąt lat od powstania N L P bardzo się rozwinęły. N L P w pewnym sensie stanęło w miejscu w stosunku do tych rzeczy. Beyond N L P jest próbą nadgonienia, skorzystania z tej wiedzy, z tych kompetencji, z tych umiejętności i przekazania czegoś naprawdę wartościowego.